Witam Was w drugim odcinku daily, a dzisiaj otworzymy dwa megaboxy. Więc wchodzimy, klikamy megaboxy i kupujemy. Dobra, ciekawe, co z pierwszego. Szóstka. Jacie, czy coś będzie. Proszę, żeby coś było. Trzy. Jest dwójka świecąca. I jest skinek do Jessie. No i odznaka. Okej. Drugi megabox. Jeszcze szybko powiem, że jeśli podobają Wam się takie filmy, to zostawcie łapkę w górę, bo robimy daily. No a w tym megaboxie nic takiego mocnego nie było. No to na razie, trzymajcie się.